Alfabet propagandy.
Andrzej Krajewski zajął się dziś hasłem na literę S jak sekundy.
W kampanii prezydenckiej dwa tysiące dwudziestego roku wiadomości przedstawiały kandydatów.
Na Pomorzu Zachodnim zainaugurowano akcję rozwieszania materiałów wyborczych prezydenta Andrzeja Dudy. Małgorzata Kidawa-Błońska odwiedziła Centrum Diagnostyczno-Lecznicze we Włocławku. Wicemarszałek Sejmu spotkała się także z mieszkańcami województwa kujawsko-pomorskiego. Robert Biedroń przed kancelarią premiera zaprezentował główne założenia tak zwanej wdowiej renty. Do kolejnych południowych województw dotarła sztafeta Szymona. Hołownia oficjalnie otworzył swoje biura w Katowicach, Opolu i Wrocławiu. Władysław Kosiniak-Kamysz uczestniczył w zorganizowanym przez P S L Kongresie Poszkodowanych przez Wymiar Sprawiedliwości. Krzysztof Bosak skrytykował rekompensatę dla mediów publicznych, likwidację O F E i wprowadzenie podatku cukrowego.
To były sekundy. Minuty były na propagandę.
Wypłatę prawie tysiąca złotych na rękę próbował zablokować zdominowany przez opozycję Senat. Prezydent zgodził się już na kwotowo-procentową waloryzację comiesięcznych świadczeń. Od marca emerytury wzrosną o co najmniej siedemdziesiąt złotych brutto, a to pięćdziesiąt siedem złotych na rękę.
I nie daj Boże, żeby przeciwnicy doszli do rządu, bo zabiorą wszystko.
Dla mnie to upokarzające było to, że ja za Platformy dostałam trzy złote. trzy złote.
Wydatki na onkologię nie były priorytetem rządu P O P S L.
Arłukowicz ogranicza leczenie raka. Arłukowicz okłamał pacjentów. Umierający na raka ofiarami ministra zdrowia.
I były też wizje.
Jaka będzie kampania Andrzeja Dudy?
Kampania pełna słońca, pełna życzliwości. Prezydent bardzo akcentuje rolę ludzi młodych i wierzymy, że to właśnie dla nich będziemy zmieniać standardy życia politycznego. Będziemy dumni z naszego kraju, będziemy dumni z prezydenta.